Oj, oj, wstałem, wstałem, halo, Alek, Alek, wstawaj, wstawaj, pobudka, pobudka, wstajemy, wstajemy tutaj, słuchaj, słuchaj.
Nie, co się dzieje? Halo, co, co, co? Braciszku, ale mi się spać chce, ja późno poszedłem spać.
Spać? Nie, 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 my dzisiaj wstajemy, bo jesteśmy małymi bąbelkami, słuchajcie, i będziemy, będziemy normalnie się uczyć, robić wszystko jako, jako mali bobasy, jako małe bobasy, także będzie fajnie, słuchajcie widzowie, zostawcie łapeczkę, a przyjdzie do nas wtedy nasze stary, tylko gdzie on jest? Halo, tata!
Ale ja nie chcę się uczyć, Sebek, Sebek, ja się uczyć nie chcę, się bawić.
Idziemy do szkoły, idziemy do szkoły, ty jesteś mały, ty jesteś głupiutki, ty nic nie wiesz i trzeba cię nauczyć.
Ale ja chcę się bawić.
O, tata przyszedł, wow, jak szybko. Cie, cie, siema tata, siema tata, pobawimy się?
Cześć, tata.
O, napisał do nas, pakujcie się. E, do, dobrze, dobrze tato, tylko pleciaczki, pleciaczki byś nam musiał dać, ja biorę te zabawki, ja się będę bawił w szkole, a ty, Alek...
A ja też mogę zabawki, ja se creepera wezmę.
E, ale ty nie masz, ty nie masz, to nie są twoje zabawki, to nie są twoje zabawki, to są moje zabawki.
Tata, posuń się. Na czyje to jest?
Widzowie, ja, ja wam mówiłem o łapeczce w górę, nie?
Tata, tata, mogę zabawkę?
Weź ta, kliknij ta jedną łapeczkę normalnie, bo, bo, bo słyszałem, że nie wszyscy kliknęli, a my bardzo, bardzo chcemy te łapeczki. W ogóle to zobaczcie, Alek ma większą głowę, ale jest ona bardziej pusta. <laughs> Ha, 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 tak jest.
Nieprawda, ja jestem mądrzejszy, nie możesz żadnej zabawki.
Nie, nie jesteś mądrzejszy, czekaj, nie możesz żadnej zabawki, ale tata!
E, czemu tata nie mogę?
Ja, a ty, ty, ty nie możesz, a ja mogę? Tata, ja mogę, czy nie mogę? Czekajcie, tata coś się zastanawia, głowę ma w dół, Sebek może, tak jest, tata, jesteś super!
Ale ja też chcę zabawkę.
Ha, a ty, a ty, a ty jesteś gamoń, ty jesteś gamoń i się musisz uczyć, zeszyty weź, zeszyty weź, bierz zeszyty.
Ty jesteś już majtek. Idź ty. Ale nie, nie mam zeszytów.
Dobra, tata, prowadź do szkoły, do szkoły jedziemy, jedziemy do szkoły, ja sobie jeszcze wezmę wózek, będę pchał wózek, tak jest, bierzemy wózeczek i idziemy, a ty nie możesz.
Weźmiesz mnie na łóżeczek? No czemu nie?
Ty nie możesz wziąć, ty nie możesz wziąć. A w ogóle, ej, zobaczcie, mam te, mamy taki kolorowy domek, że tutaj jest niebieski, a tu jest czerwony, a czerwona jest subskrypcja, tak, także kliknijcie, nie zapomnijcie, ja wam tylko przypominam, dobijamy trzysta tysięcy, na trzysta tysięcy Bejbuś Sebek przygotuje wam niespodziankę, także klikajcie, ja jeszcze się pochuśtam tutaj, bo na takiej huśtawce mamy oponę, tata nam przyniósł stalą, od stala i...
A ja też chcę. Ja na zjeżdżalnię idę.
Ej, ty nie możesz, ty nie możesz, tata, patrz, tata, on nie idzie!
Ej.
Idziemy, no. Weź, tata, tata, weź mu powiedz, tak, o.
Uuu, ej, ała, tata mnie bije, tata mnie przywalił.
Nie, o, tata cię nie bije, tata cię tylko pcha, żebyś szedł do szkoły, bo ty nie słuchasz. Także idziemy, idziemy, biegniemy.
No ale ja nie chcę do szkoły.
Czekajcie, tata coś napisał, nie widzę co, idziemy. A, dobra, no to idziemy, idziemy za tatą, on nas prowadzi do szkoły, my nie wiemy, gdzie ta szkoła jest, bo to nasz pierwszy dzień.
A musimy zjeść coś, ja chcę tutaj, ja chcę tutaj do restauracji, ja głodny jestem.
Tata, tata, patrz co on robi! Tata, patrz, on gdzieś wchodzi na drabinę.
Ja się włamuję, ej, jestem w środku, w środku jestem.
Patrz, tata, gdzie on tam weszedł! We, weź kalę mu, Mu, niech do końca życia nie ma bez komputera i bez, bez telefonu.
Sebek, to są ciastka.
Będzie kara, haha, będziesz miał karę, będziesz miał karę, a ja nie, e, ha, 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 Sebek jest lepszy.
O nie, tata, zostaw mnie, tata, zostaw mnie.
No, Gamoniu jeden, chodź tu, gdzie ty jesteś? Gdzie on tu jest? A tu wybił się.
Tutaj idę, już, biegnę do ciebie, gdzie jesteś?
No dobra, ja chciałem iść po niego. Okej, no to idziemy pierwszy dzień do szkoły, zobaczymy, co w tej szkole tutaj dają. Szybciutko, tata, otwórz te wielkie, ogromne drzwi. Dzień dobry, a to tu nikogo nie ma.
Dzień dobry.
Tata, a nauczycielka kiedy przyjdzie? Czekajcie, czekajcie. Co on tu napisał? Tutaj. Aha, dobra, dobra, to czekamy. Zamykamy drzwi i idziemy do ławeczki. Ja jestem pilny uczeń, więc siadam do pierwszej. Alek siada...
Ja idę do ostatniej.
Cio? Ej, no jakie ostatnie? Nie, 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 nie. Na pewno nie będziesz siedział w ostatniej ławce.
O.
Do przodu, Gamoniu, ty masz się uczyć, ty nic nie umiesz.
Czemu do przodu?
Do przodu, do przodu, tam, tam jazda.
No dobra, ła, dobra, idę, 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 idę.
Tak jest, no, do pierwszej ławeczki, więc czekamy. O, pani przyszła. Halo, dzień dobry. E, czekajcie, ona coś do nas napisała.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Aha, dobra, dzień dobry, witamy panią. Ja jestem Sebek, a to jest Alek. I co, co, co ty tu dałeś?
No to z tego baru ciastka wziąłem.
Gamoniu jeden, nie miałeś tego blać, to... Proszę panią, proszę panią, co on robi? On jakieś ciastka do szkoły przyniósł, proszę mu uwagę wpisać.
Gdzie pani? A to moje śniadanie, psie pani.
No taty, siadajcie, nie rozrabiać. No, słyszałeś? Nie rozrabiać. Dobra, zada pani nam...
A ja głodny.
Ja, ja chcę udowodnić, że Alek to gamoń i ja, pani zada nam jakieś pytanie, dobra? Ja, ja odpowiem, matematyczne poproszę. O, pani nauczycielka ma akurat dziennik odpalony, to akurat jedynkę dostaniesz, ty nieukuty jeden.
Ła, no jaką jedynkę znowu?
Cicho bądź, cicho bądź. Dobra, mały Sebek będzie odpowiadał na zadanie matematyczne. E, dwa plus pięć. Ile to się równa? Dobra, to ten gamoń pierwszy niech odpowiada. No dawaj.
A ja, ja, to dobrze, to y, dwa, czekaj, muszę na palcach policzyć.
dwa plus pięć raz dwa, szybko odpowiadać, przecież to nie jest trudne.
E, dwa, o czekaj, na palcach liczę. E, o, już, y, sześć, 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 sześć.
Sześć, źle, źle to siedem.
Ła!
Tak, tak, tak. I pani, e, pani nauczycielka, proszę, proszę go zostawić poważnie.
Ale biją mnie.
Co, co, co pani robi? E, pro, pro, proszę to wyrzucić, co pani ma w ręce?
<laughs>
Co pani ma w ręce? Proszę to wyrzucić, ale to już. Do wyrzucić.
Ja do kąta poszedłem.
Do kąta, nie ma do kąta, chodź tutaj, wychodź stąd, wychodź stąd, gamoniu jeden.
No ale mm, źle dałem.
Ja go nauczę, proszę panią. Tu wskaźnik, a to wskaźnik, dobra, przepraszam. Proszę pani, proszę pani, ja jeszcze mam pytanie. A mogłaby mi teraz pani zadać zadanie jakieś? Ja pani odpowiem i będzie prawidłowe. Zobaczy pani, jestem dobry w matematyce, jestem super najlepszy. Dobrze, o, no to czekamy na jakieś zadanko. Zobaczycie, ja jestem ciekaw, jak w ogóle widzowie umieją matematykę. Zadanie dla Sebka, także no słucham, słucham, jakie ja mam zadanie. E, ekwipunek mam pusty, w ogóle zabawki przyniosłem. Zaraz się będę bawił, a ten nic nie ma. <laughs> Ha, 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 ale słabiak, ja mam zabawki.
Ja mam ciastka, ja ciastka wezmę sobie.
dwadzieścia, ojej, a to trudne jest. dwadzieścia jeden plus osiem plus cztery, Yy, czekajcie, yy, dobra, yy, ja, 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 ja wiem, ja wiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, proszę pani.
A nie dasz rady.
Jak to nie? Ej, ale jak to nie? Pani się nie zna, pani nie umie. Dwa, jak to źle?
A, źle, źle.
Ej, no nie. Proszę pani, ja już się nie uczę, ja idę, tu się będę bawił. A ty wynocha mnie stąd.
Dobra, ja, ja, ja cię zabiorę, czekaj.
O nie, on mnie pcha, on mi dokucza, on mi dokucza, proszę pani.
Nie dokuczam. Ała!
No dobra, stop, stop. O, przepraszam, nie chciałem pani popchnąć, przepraszam, przepraszam. Dobra, wie pani co? Ej, ja, ja, już, ja już mam dość tej nauki, ja już się wyuczyłem, nauczyłem, ja, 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 już, ja już bym poszedł do domu. Przerwa, bo zaraz dostaniesz. Ale co dostanę? Jedynkę do dziennika!
Uwagi.
Proszę pani, ja nie chcę.
Pani napisała uwagę, że dostaniemy.
A uwagi dostaniecie, e, dobra, no to nic nie robimy. No już jesteśmy grzeczni, ja mam zabawki, ja się będę bawił, a, a on niech się uczy.
No ja jestem ciastka.
No, i, ale w ogóle, ej, ta nauczycielka nie ma racji. Dobrze odpowiedziałem, o co jej chodzi? Ona jest jakaś ścipska. No, e, dobra, ja się dalej będę bawił, a ten tam je, zobaczcie, on je. No co to ma być?
Niam, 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 niam.
Proszę pani, proszę pani, pani zobaczy, tutaj obok, co kolega robi.
Niam, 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 niam.
Proszę go, proszę go, nie wiem, ej, uwagę jedynkę do dziennika wpisać. Co to ma znaczyć? Dlaczego on tam je sobie?
Ale dobre ciastka. Niam, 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 niam.
No ale ja nic nie mówiłem, ja nic nie mówiłem, on je, tak, tak, a ja nie wiem, kto pani zgłosił, to pani chyba sama zobaczyła. No i dobra, ja się dalej bawię, zobaczymy, czy pani...
Niam, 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 niam.
Alek, uspokój się.
Ale dobre.
Tylko tyle, proszę pani, co to ma znaczyć?
No ale to dobre ciastka są.
Jedynkę i uwagę mu! Co to ma być? Ja już dawno bym dostał uwagę.
Ty pani, ale... A to śniadanie moje, ja nie mam innego jedzenia.
A, a Alek do kąta.
A to konta znowu.
Nie, no co to ma znaczyć? Dobra, ja już wychodzę. Chodź, chodź, głąbie ty jeden, chodź tutaj.
Ała.
Uciekamy stąd.
To, to mam być w kącie, czy mam wyjść?
Idziemy. Nie, dawaj, chodź, wychodź, nie słuchaj jej, nie słuchaj jej, bo e, ta nauczycielka, ona sama nie umie matematyki. Ja to zgłoszę panu dyrektorowi.
Zabrałem mi laptop, mam mi laptop.
Gdzie wy idziecie? A idziemy, idzie, do widzenia, do widzenia. Idziemy do domu, do domu, do taty. E, nauczycielka wyszła i nas goni. <laughs> Ha, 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 nie dogoni nas, my jesteśmy szybci.
Sebek, biegnij, Sebek, dawaj.
Biegnę, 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 dawaj, dawaj, Alek, biegniemy, biegniemy na chatę, musimy tacie powiedzieć, że my już w szkole byliśmy, a taty nie ma, nie, tata jest. Tata, tata, wróciliśmy ze szkoły, było super, przefantastycznie, ale, ale my już tam nie chcemy. Co tak szybko? No bo pani nauczycielka powiedziała, że my jesteśmy mądrzy i że my nie musimy się więcej uczyć, że my wszystko umiemy, także, także my nie potrzebujemy nauki.
Ja, ja bardzo dużo wyniosłem z tej szkoły, na przykład taki monitor.
To nie? Nie, ten gamoń, ten gamoń, co? Ej, monitor wyniósł. Widzi to, o, moje dzieci. No, ale, co? On monitor wyniósł, pa, tata.
Tata karę mu, do kąta niech idzie.
Ale czemu? Przecież to za darmo.
Do kąta to nie było za darmo, to było pani nauczycielki. Wy nie wolno kraść. Y, a to nie, to ja nie ukradłem, to, to, to Alek ukradł.
To, to Sebek ukradł. Ła, czemu tata, zostaw mnie.
Dobra, ja idę się bawić, ja idę się bawić. Alek ukradł, Alek się nie powinien bawić, ja idę się bawić.
Ja też chcę się bawić, też chcę się pobawić.
I hopcia, haha, teraz na tutaj na huśtawkę i się bujamy elegancko.
Papa.
Alek kara, haha, do domu, Alek do domu, nie wolno ci się bawić, a my się bawimy dalej.
Jak to kara? Eee. Znowu do domu.
Tata, tata, pokiwaj, ja mogę się pobawić czy nie? Czekajcie, tata kiwa, że tak, ale super mam tatę. Tak jest, skaczemy sobie, robimy sobie co tylko nam się żywnie podoba. Normalnie to jest moje podwórko, ja się tu będę robił. Tata, dasz mi piłkę do kosza, ja bym chciał porzucać. Na chwilę, na chwilę piłeczkę. Da radę czy nie da rady? Czekajcie, zobaczymy, czy Alek na, pe- na pewno w kącie jest. Ej, on, on się bawi tam? Czy on robi? Na łóżku. Na łóżku się skacze. O, dziękuję za piłkę. Tata, zobacz, a tam Alek się bawi moimi zabawkami. No nie wolno.
A, a ty, tata, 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 nieprawda.
Wynocha stąd. Do kąta.
Ja nic nie robię, to... Y, dobra, do kąta.
A co ty tu robisz? No właśnie, a co ty tu robisz? Tam do kąta, ale to już, do łóżka.
Do łóżka, no dobra, już się kładę, no już siedzę.
No, a ja idę porzucać sobie tutaj, o, siup i siup, trafiam elegancko, super. Jestem w tym dobry. Dobra.
Dobrze, idę spać, no.
E, I spać mi tu. Dobra, ja już też idę spać. Dobranoc, tata, ja jeszcze jestem bardzo, bardzo zmęczony. Także dobranoc, widzowie, widzimy się jutro w jutrzejszej szkole. Do widzenia.
Dobranoc, Sebek.
Co jest grane? A Alek? Czy to ty?
Sebek? Ej, ale ty stary jesteś już, ty.
Ej, urośliśmy! Co się z nami stało przez jedną noc? Ja już nie jestem babykiem małym? Ale że niby jak to? Alek, ty też już normalnie...
Ale ci się przytyło.
No, ej, dziwnie wyglądasz jakoś taki duży, miałeś taką dużą głowę, teraz ci ciało urosło. Nie wiem, nie pasuje to do ciebie.
No bo głowa została, wiesz.
O, tata! Tata? Ej, ale... O, moje duże dzieci. Ale, tato, co ty tak zarosłeś? Czemu ty taki siwy jesteś? Już taka starość ciebie?
No właśnie, tata.
I co?
Co to za wąsik jest w ogóle?
A w ogóle to czemu my jesteśmy tutaj w jakimś pokoiku? Ja przecież ja mam dom, tam mam, tam jest mój dom, co ja tu robię?
No właśnie, co ja robię w ogóle z tobą w mieszkaniu?
Bo już jestem stary.
Ja przecież czemu ja mieszkam z tobą?
Aha, okej. Ej, ale mi się coś przypomina z tego dzieciństwa, że my do szkoły chodziliśmy. Dobra, tata, to my zaraz przyjdziemy, poczekaj tu na nas. Ale chodź tutaj. Ty przypominasz sobie szkołę?
No.
Czy my wczoraj w szkole nie byliśmy jako babyki?
No pamiętam. Taka wredna baba tam była.
No, dawaj, dawaj do niej. Idziemy, idziemy, idziemy. Powiemy, że my na lekcję przyszliśmy, ale ja się czuję, jakbym miał czterdzieści lat, nie?
Okej, okej.
Także dawaj, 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 biegniemy, biegniemy.
No ja mam dwadzieścia chyba teraz.
Idziemy, idziemy zobaczyć do nauczycielki i czy ona będzie tutaj normalnie dalej uczyła. Czekajcie, poczekamy tutaj sobie i zobaczymy, czy nauczycielka przy, przyjdzie, ale...
Ciekawe, czy ona się postarzała, ty.
W ogóle, ej, tu są twoje ciastka dalej, pamiętasz, jest cukiernię przyniosłem, ja to moje zabawki.
E, nie jedz ich, nie, ale... <laughs> One przeterminowane są.
Tu nikt nie ruszał tego. O, i przyszła! Dzień dobry, witam. Pani poznaje nas? To ja Sebek jestem, a to Alek.
Pani się w ogóle nie postarzała, pani.
Ale pani nie widać, co pani tam pisze, bo pani musi odejść z tych książek. Dzień dobry.
Napisała dzień dobry.
O, dzień dobry, pani się nic nie zmieniła, ja widzę. Tylko okulary jakieś doszły, postarzała się pani. Musimy nadrobić wasze zaległości. Nie, nie, proszę panią, nie, nie. My już odpuszczamy sobie naukę, to nie jest już dla nas. My mamy swoje lata.
No. Ja to krzesło zabieram, idę stąd.
Krzesło, to ja też swoje krzesło zabieram i do widzenia. Życzę pani powodzenia.
Do widzenia.
O, dalej ma ten wskaźnik, za który z, yy, biegała za nami.
<laughs> Ej.
Ty, wiesz co? Co ona tutaj? Macha coś do nas.
Nie wiem, ale złości się na nas.
Dobra, idź tam, idź tam nauczyć dalej. Ty, słuchaj, idziemy po tatę i weźmiemy tatę do, normalnie do naszych domów. On pewnie nie widział tych naszych domów, co?
No dobra, super pomysł, prowadzimy go, no.
No to dawaj, chodź, biegniemy. Biegniemy szybciutko po tatę, tata gdzieś tam jest, także dawaj, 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 lecimy, lecimy, lecimy i idziemy do naszych domów.
Dawaj, biegniemy po tatę.
Słuchajcie, tu jest Alka dom, a tam jest mój. Pokażemy to wszystko tacie, bo on chyba tego nie widział. Tata, gdzie jesteś? Halo? Tata?
Tata, tata.
Ty, a co tu jest?
Gdzie jest tata? W środku jest tata?
Patrz na to, ej, chodź tu. Co to jest?
Co, co, gdzie, gdzie, gdzie?
Nie gadaj, że to nasz tata.
E... Nie, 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 rozkopuj to, rozkopuj to!
To jest niemożliwe, Alek, zostaw, Alek, zostaw.
No ale, ale co ty, nie?
Nasz tata odszedł od nas już. Słuchaj.
Ale to jest niemożliwe, nie, przecież to się tyle lat stało.
On miał już swoje lata, no niestety. Co się stało, widzowie?
Ale on był dopiero...
Ale mi smutno, ojeja.
Nie.
Co się wydarzyło? My już jesteśmy coraz starsi, ale, ale dlaczego się tak stało? Ja chciałem, żeby tata był cały czas przy nas. My chcieliśmy teraz pokazać nasze domy.
No właśnie, chciałem mu swój kanał pokazać mu, jaki zrobiłem duży i jaki ty zrobiłeś duży kanał na YouTubie.
Dlaczego nas zostawił? No właśnie, ej, no dlaczego tak się stało?
Chciałem się pochwalić.
O, to już ze starości, ale ja też już nie jestem pierwszej młodości, w kościach mnie łupie, ale wiesz co?
Sebek nie, tylko nie mów, że to już kolejny.
Ja, ja idę do domu, ja idę do domu, odpocząć w końcu od tego wszystkiego. Ja już mam dość, dość mam tej szkoły, dość mam tego wszystkiego, pracy, wszystko, no wszystko to, o, jak ja szybko jeszcze biegam.
To... Żegnaj, Sebek.
Co?
Jadę do siebie, cześć.
Nara, trzymaj się, nara, nara.
Dzięki za te wszystkie lata, pa.
No, nara, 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 słuchajcie widzowie, my już się postarzeliśmy, no niestety stało się co się stało, taty już nie mamy. A ja jestem zmęczony i idę spać, idę spać, także widzowie, słuchajcie, to było, to było normalnie, e, no nie za fajne, nie za fajne było, ale, ale, ale było, także e, nic innego mi nie pozostało, jak zaprosić was na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagramka, wszystkie linki macie w opisie, także wbijajcie. A ja się z wami żegnam, nie wiem ile mi jeszcze zostało, idę spać, dobranoc.